Dzień dobry widzowie, z tej strony AGROrolnik, a to kolejny odcinek <clears throat> na moim kanale, tym razem z kolejnej nowej serii na mapie Wiśnice. <clears throat> Ym, mamy do tego, y, seria się będzie nazywała albo Biedny Rolnik, <clears throat> albo jeszcze inaczej, ogółem Biedny Rolnik, jak ktoś nie wie, to jest moja seria na, z, z tamtego kanału z dziewiętnastki, pierwszy mój filmik ogółem to był. No to dzisiaj prowadzka po gospodarstwie moim i sąsiada, <clears throat> trochę dalekiego, ale no, to lecimy. Zaczynamy od y, auta y, Rumbler. Y, taka lawetka, widzowie, przywożę sobie maszyny, jakieś tam rzeczy, jak to trzeba. Krzesełka. A jest, czekajcie, widzę, jeszcze jednej rzeczy zapomniałem zrobić. O tak. Silos na zboże, studzienka. I tutaj taki warsztacik, w którym stoi mój opryskacz Pilmeta. Pyk. Pyk. Tu jest chlewik. Nic tam nie ma, widzowie. Może już niedługo się zbędzie. Kto wie. O, tam widzowie. O! O, tam sum, o, sąsiad jest, to nie będę się patrzył, żeby nie spoilerować za dużo. Tu otwieramy. Tu jakieś tam przyczepki mamy. Mam przyczepę jakoś tutaj. Nie wiem, jakaś ruska chyba to jest. Yy, ona tam mieści około te cztery i pół tony. Tu wóz konny, jeszcze mój dziadek go kupił. Tu też pług dwuskipowy, też go dziadek kupił. No wiem, gdzie takich ekspertów po dziadku bardziej jest. A tu Unia P Z trójka. Byłem ten, a wchodzimy tu. Pierwszy ciągnik e, Władimir C dwadzieścia pięć. No, nie mówię, że nie, bo w opłakanym stanie. No, stare, no, nieużywane, to, to wiecie. A tu Ursus C czterdzieści jedenaście. No, widzowie, no, podoba mi się. Kurde, podoba. E, dobra, zamykamy. Idziemy na e, drugie gospodarstwo. Bo może tak, tu widzę, mamy brony, piątki oraz przyczepę do zwierząt. E, tutaj e, autosaneczka, no i moje arcydzieło Massey Ferguson. Kombajn, którym się kosi trzy hektary w sezonie.
Yy, tutaj przechodząc dalej mamy siewnik do kukurydzy i buraków. A obok ostatnio remontowany w tym, nie, w tym sezonie na wiosnę, w lutym bardziej, nie na wiosnę. W lutym Orlik, widzowie. Wszystko tutaj było wymieniane ogółem. No, może nie wszystko, ale większość. No, jakiś złom. Roś... No i zaczynam kolejną maszynę. Rozsiewacz nawozów Amazone Z A myślnik S. Obok posiadamy y, talerzówkę Famarol, Agromet, a obok Unia Grudziądz dwa i pół metra. Y, tutaj mamy zgrabiarkę, przetrząsarkę, siedmiogwiazdówkę Agrometa, też Famarol. Hopa. O, przechodzimy. Tu mamy najnowszy nabytek w tamtym sezonie kupiony Amazon D osiem dwadzieścia pięć. <clears throat> Super. Hmm, tutaj mamy rozrzutnik taki jednosiowy. O, tą sąsiadora. No i to chyba widzowie tyle. Tutaj taki stara taka wiatka. Tu widzowie, taki to jest stary, tu widzowie to tak jest takie stare, że tam w środku już zieleń, ziemia dosłownie wyrosła. No widzowie, tu przede mną jest gospodarstwo nie tego sąsiada, tylko tak jakieś opuszczone. Patrzcie, kurde. No, dobra, idziemy, bo tam z sąsiadem się ugadałem, że dzisiaj pojedziemy sobie po nasiona i nawozy. Nawóz tam, na, nasiona, bo nawóz to tam kupiony mam. Dobra, czekamy, widzowie, wyjedziemy autem sobie w tym czasie. I jeszcze pojedziemy do niego, oprowadzkę zrobimy. Dobra. Dobra, robimy. No tutaj sąsiad orkę robi. Po kukurydzy. Patrzę sobie. No. Co tak w ogóle? O. Mm.
No witam.
Witam, witam.
No siema Fabian, e, ja ogółem nagrywam odcinek, co nie, i tam mógłbym cię wpaść oprowadzić.
No może.
To nie wiem, oprowadzisz ty, czy sam mam jechać oprowadzić, czy jak?
No to jedź, ja tutaj przyjadę do, na dół i przyjadę.
Dobra.
Tak, zanim sobie jedziesz naokoło, to...
No, dobra. Wjeżdżamy na pole. Pięknie. Hamulce. O <gasps> mój Boże, za krótki nie chciałem. Jezu, widzę, to hamulców nie ma. To nie hamuluje. Uj, o. O, jedzie, o. O, dziewięćset dwójka. Może coś mu się zabierze od razu na level? O. Myjkę ma fajną.
Witam ponownie.
Witam, witam, szufa. No dobra, dawaj, pokazuj. Albo czekaj, nie, czekaj, czekaj, przedstaw się najpierw ty sam.
Zaczniemy tu. Samochód. Jestem Fabian.
Opowiedz.
Sąsiad tego pana youtubera wielkiego.
Op- opowiedz, ile masz lat, od ilu jesteś, lat jesteś gospodarzem i tak dalej.
Gospodarzę tu od y, pięciu lat.
Nie ruszaj się, bo
Odziedziczyłem to po rodzicach.
nie, nie ruszaj się, bo ja to nagrywam.
Lat mam trzydzieści.
Mhm. Opowiedz, no dobra, albo dobra.
No.
Ogólnie Fabian to mój przyjaciel, z pod... on my się znamy od podstawówki.
Oczywiście, do klasy się chodziło.
No, w tej, w tej samej wsi się urodziliśmy. No tak naprawdę to ja to też mam po gospodarstwie, po rodzicach, tylko to bardziej dziadkach było gospodarstwo. On dziadek tu więcej zrobił, rodzice coś tam robili, ale już mało. Dobra, dawaj.
Tu dostawczyk, takiej samej firmy jak twój, tylko że u mnie paka jest.
No. To jest...
No u ciebie laweta.
Przód to jest to samo.
No to ta sama firma. Tu sidzicha, poczciwa, jeszcze dziad, dziadkowa. Tu przyczepa taka.
Stara. Używana. Jezu.
Wymierzone wszystko. Wóz,
Mhm.
autosanka D czterdzieści siedem z nastawkami.
Co ona taka czarna? Co ona taka czarna?
Nie czarna, no, taka siwa.
Wygląda na czarno.
Bo to taki podkład, taka farba.
O. O. Mów.
Co?
No mów, mów.
No, nowy nabytek, sadzarka do ziemniaków.
A to nie widziałem jeszcze.
Siewnik Izaria, sześć tysięcy, trzymetrowy. Rozsiewacz Jan Pola, sześćset kilo wejdzie.
No, no.
Idziemy dalej. dziewięćset dwa to widzieliście, tak? Wogalnota też. Silos Winkela.
Jakiś nowszy.
Dwa, dwa lata temu, dwa lata temu kupiony.
Na zdrowie. No, ale w w w kropka silosiwinkler kropka p l. <clears throat>
Tutaj ogródek,
Ładny, ładny.
szklarnie, beczka do wody. Nie wiem, jak to nazwać, bo to się różnie mówi w Polsce.
Yy, pielnik.
Obsypnik o,
O, psypko.
do ziemniaczków. Kombajn Bolko kupiony w tym roku.
Po remoncie chyba. <laughs>
Nie żartuję, no też po remoncie, tak nie, nie kupywał go. Brony trójeczki.
Tak.
Agregat dwa i pół metra.
Z jednym wałem. Chyba z dwoma.
No z jednym, z jednym.
O!
Pług. Co, jak się trafię, to ogródek się ora nim, kolcateczka.
Ale, ale dlaczego pół taki ten, a kolczatka taka nówka? A, bo ty niedawno ją robiłeś. Chyba.
Nie robiłem ją w zimę, teraz w zimę ją robiłem.
Kurde, ile się pozmieniało w zimę u was. <laughs>
Właśnie.
O.
W tym sezonie tym, o ma, tą maszyną przyjedziesz mi na usługi.
No przyjadę, przyjadę. No to R T W.
Dalej.
Trójeczkę.
A, dobra.
Takie zamkniemy. Taki gruber dwametrowy. Lan, Landsberg.
Nie widać napisów.
Nie, bo to już się stary. Dwa i dwa metra tego, co wiem, to ma. No i tu.
Antonio Mascio. Mascio, Mascio.
Maskar.
Tu Mascio chyba pisze. Mascio.
No tu maskar jest.
No to maska, maska. Evolution.
Mała wymianka poszła.
Bo wy...
Sąsiad ode mnie wziął kombajn, a mi dał w rozliczenie to.
Ale nie, wy kombajnu nie mieliście. Wy mieliście też... Wy mieliście chyba Sipmę kostkująco.
No, no Sipmę, Sipmę. Sąsiad wziął, dał mi to, ja mu dopłaciłem, a on ode mnie Sipmę wziął.
No.
No i tu piwnica na, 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 na ten, na ziemniaczki.
No.
Może chcesz trochę, bo to jest.
No nie, nie, nie. O, pyk. Klucze, ty.
Co, jedziemy po te nasiona? Ej, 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 ej.
No, jedziemy. Dobra.
Tam pamiętaj, przez wioskę to powoli.
Wiem.
Jezus. Światło włącz. Kierunek ci się nie odbił. W kierunku jedzie.
Jezu. <gasps> Jak on tu jadą. Wariaty, piraty.
Debile.
Nie działa, bo ja nie słyszę, kiedy mi się kierunek gdzie, odpala, kiedy nie. Zwalniam. Cicho, nic nie gadaj.
Czemu ci się rozłożyło? Jezus! Nic nie widziałeś.
Dobra. Nie, ty tam rozkładaj burtę. Daj, które twoje?
<laughs> Ej.
No moje te, a twoje?
Moje to, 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 to po połowie podwórka porozwalane.
Aha. Dobra, weź tam mnie nakieruj. Ja roz...
Czekaj, bo nie mogę opanować tego.
O kurde.
Czekaj.
Weź dodam...
Dawaj, do... Dobra, kładź. Dobra, wjeżdżaj. A weź moje posprzątamy. Bo my właśnie jeden tu postawili, drugi tu.
Czekaj, najpierw. Na twoje damy tak...
Tu mój drugi leży.
Wiem, wiem. Twoje inaczej postawimy.
Ej. Ta twoje zapnę już.
I się... O <gasps> mój Boże. Sąsiad, bo ja ci chyba worek letko rozerwałem. Kurde, bo on tak jest postawiony. <laughs>
Chyba płot, płot trochę. Chodź go przepchniemy może.
Dobra, damy radę. Da.
Rozszerz widły.
Właśnie wiem, tak.
O, dobra, dawaj do góry. Czekaj. Dawaj w prawo delikatnie, w prawo. W prawo i... O, o, dobra, do góry.
Ja wiem. O, zwężamy. Nie wiem, spróbować? Nie zwalę?
Do góry.
Nie, czekaj. Inaczej zrobimy. Ja na drugi ten wezmę. Rozszerzę na maksa i na...
O Jezus.
Dobra, te worki są kuloodporne. O, teraz dużo lepiej się ułoży.
Dobra, no. Dobra, kładź. O Jezus. Człowieku, ty ja nigdy taką maszyną nie jeździł.
Nie, po prostu jeździłem, tylko...
Jeszcze kładź, kładź jeszcze, jeszcze kładź, dobra, kładź, kładź. I wyjeżdżaj powoli.
Jezu, po prostu dawno się nie jechało. Ja jeździłem, człowieku. Kiedyś to mogłem się jeździć.
A ty płaciłeś za nasiona już.
Nie, jeszcze. Czekaj, idę zapłacić.
I spytaj się, czy możemy ładowarki pożyczyć.
A, no, no, no. Yy, osiem stów. Pyk. Dobra. Tam zapłaciłeś, czy...
Ja zapłaciłem wcześniej już.
Czekaj. Panie. Ci panie, można? To można. Dobra, dzięki. Dobra. Ja pierwszy jadę.
To jedź, jedź. Najpierw do ciebie jeden, czy do mnie?
Do ciebie, bo po drodze.
A bo czekaj, mam inny pomysł, czekaj. Mam lepszy.
Co się stanie? A, na lawetę weźmiesz. To czekaj, ci podjadę.
A ja, ja mam lawetę jeszcze.
<laughs> Załadowany.
O mój Boże, co się stanęło?
Tego nie było, nikt nic nie widział.
No.
Dawaj, cofaj.
Czekaj, bo to mi się kamera zablokowała. Kurde, i po co sobie utrudniać? Dobra, dawaj. Jeszcze. No.
Dawaj, z prawej pusto, możesz jechać.
Pusto.
<laughs> A jednak nie.
To ty...
Uj, uj. <laughs> Hamulce słabe.
No bo w tym na serio, to na serio słabe, a słabe są te hamulce.
Troszeczkę ten odcinek będzie śmieszny, widzowie, ale to tam się nie przejmujcie.
No widzę po prostu tak.
Cieszymy się, bo to nasz pierwszy dzień wakacji.
No, o Jezu. No właśnie widzowie, napiszcie y, hashtag wakacje, ja przypnę wam serduszko. Oku. <gasps>
Dlatego ja hamowałem.
Jedź. Rozładujemy ładowarkę.
Tak, ja idę z bo nie mogę wyrobić.
Uważaj, bo ja ładowarkę mam na pace. Trzeba pomalutku. Czekaj, rozpad.
Ty, a gdzie ta twoja ładowarka?
Z tyłu. Wiesz co, chyba... Ej, chyba to się zgadać.
Już chyba, chyba, chyba byłaś z tym.
Ej, bo mam problem. Ej.
Jaki?
Bo ja mam problem. O, dobra, żyję.
Jaki?
Skrzesiłem ją. Nie, widzowie, dzisiaj ogólnie ta seria będzie realna, tylko nie oczekujcie, że tutaj będziemy najbardziej realni, jak się nagrać. Wiecie,
Po prostu te samochody takie są.
będziemy, nie, jakby ogółem będziemy od, z daleka się słyszeć, nie to na przykład na Gierosadzie było, czy jakoś tak. Tu będziemy po prostu taki po sąsiedzku, jakby no, weź lepiej pas.
Tutaj mi wstaw.
Ja ci wstawię tu... O! Tam.
Tutaj, gdzie otwarte drzwi. No. Tutaj, o.
Czekaj.
W lewo, w lewo, tu. I stój.
Kurde, czekaj, bo tak... Ja nie wiem, to... Zrobił, tylko żeś tu ciasnotę masz taką, że...
Do tyłu, do tyłu. O, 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 i dobra.
Czekaj, mam pomysł. Nie, czekaj, inaczej to zrobię, tak? I tam ci wsadzę aż.
<laughs> Kurwa, zaczął, ja nie mogę, tysiąc pogiął. Ej, bo mi się na przyczepę sypie.
<laughs>
Nie. No, z idiotą grać, no.
Ale chciałem tylko letko.
I teraz mi jesteś winny sto pięć litrów, bo ja mam teraz na przyczepę pół worka wysypane.
O mój Boże, już taki... Co jest? Aha, już się zamknęło nos. Aha, super. No widzowie, jak mówię, dzisiaj bekowy odcinek. Challenge. Mój Boże, weź coś zrób. Weź coś zrób, człowieku. Dobra, ja ci dam może tak.
Daj super siły na chwilę. I teraz jak, jak ja wysypię z tego, z przyczepy nasiona?
Bierzesz, podczepiasz przyczepę, wysypujesz nasiona.
A jak, a jak naładuję do siewnika?
Mam, jest dodane sobie wiadra dodane.
Będę musiał kupić, no niestety. Przez ciebie koszty.
No najlepiej, przeze mnie wszystko. Nie ma.
A kto tak ładował?
E, a kto chciał tam pod wiatę, pod są drzwi, a nie na przykład tutaj, o. To już jadę powoli.
Dobra, ja dojadę. Powoli tylko jedź.
<gasps> Wywaliłem ładowarkę.
Wiadro mi się pod ziemię zapadło.
Jezu.
No jest. Fajnie, fajna ta mapa, fajna ta gra dzisiejsza.
O kurde. Nie, nie wywalę, nie wywalę, nie
Ej, bo mi się wiadro pod mapę zapadło.
<laughs> To kup drugie.
Poleciało i ci dalej, dwadzieścia złotych.
Już wiesz, na rachunki będziesz miał. Mniej. Hajsu. Jezu, jak tu hamulców nie ma.
Pip, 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 pip.
To ma jedne, ogółem z najgorszych...
A ogólnie to ja transport, ja usługi transportu też robię.
Ja ogółem też transportu, tylko że maszyn.
Tylko nie wiem, czy coś się zatrudni po tym odcinku dzisiejszym.
Ale nie, by wiesz... Ja powiem, co ty wcześniej robiłeś za młodych lat, jak ty pierwszy raz jechałeś ciężarówką. To, to twoją, tym vanem twoim. <clears throat> Powiem wszystko.
A ja powiem, co ty zrobiłeś za młodu.
A ja powiedziałem, co ty robiłeś z ojcem i z moim ojcem i ze mną.
<laughs> No właśnie. To dla nas dwóch, dwóch to się źle skończy.
No. Więc po, nie pociągnę, ja jak mnie strącisz, to no, pociągnę ciebie razem ze mną. Nie wierzaj, nie wierzaj, ty tylko tak się ustaw na poprzek.
Kurna, jakie to jest skrętne.
Już przy...
Aby za siebie płacił.
To ty żeś nie wyhamował. Dobra, już nie...
Ja wyhamowałem właśnie. To mnie obalasz.
Człowieku. No bo... Ej, ale ciekawe, zrobi... Czekaj, weź, dawaj zrobimy takiego małego testa, nie otwieraj. Weź zapnij. Czekaj, z... <gasps>
Dzięki, bo jakie są moje.
Czekaj.
<laughs>
Zobaczymy. Chcę zobaczyć jedną rzecz. Nie odpinaj. Nawet nie, teraz nie odpinaj ogon pasów. Zobaczyć.
Traf najpierw może, co?
<laughs> Spróbuję. Kur... O. Nie, nie da rady. Dobra, puszczaj. Ale. Pięknie kładziemy je tu. <gasps> Ale ten worek pociągnąłem po ziemi. No i w, w następnym odcinku sobie zrobimy pierwsze prace polowe już.
<laughs>
<laughs> Czekaj, trzeba trochę podnieść.
Nie, dobra, już jadę, ja już jadę, sąsiad, wiesz?
Czekaj, przegląd, przegląd zrobimy, dałem od razu.
A no przydałoby się jo, bo coś zawieszenie słabe, hamulce.
Dop, dopóki... Czekaj. Uwaga. Po, wejdź pod, w środek. I co ty tam widzisz?
Eee, waha, ten, yy, ka, ten przewód z płynem do hamulców przycięty.
Zobacz, jeszcze... Ale zobacz na pewno, bo... Patrz, tutaj.
Klocki hamulcowe się skończyły. Przewód, ała.
O, będzie zawidły.
Uuu, sąsiad mi po szybie. Tysiąc złotych. Nara sąsiad.
Dobra, widzowie, to my kończymy dzisiejszy odcinek. Więc co, do następnego. Cześć!